Stary wrócił z mlekiem po raz trzeci. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzywy. Słuchajcie, witam Was w dniu, w którym kibice United, chciałbym powiedzieć my kibice United, ale nie wiem, czy wszyscy, którzy oglądają tutejsze filmy, są kibicami United, więc wolę nie mówić za wszystkich widzów. W każdym razie witam Was w dniu, w którym właśnie kibice United usłyszeli potrójne, potrójne, jakie potrójne? Podwójne here we go odnośnie transferu Heavena, a także Dorgu. Słuchajcie, zanim sobie o tym pogadamy, to ode mnie na wstępie przeprosiny za to, że nie było filmu ani po Rangersach, ani po Fulham. Po tych dwóch meczach filmu nie było. A dlaczego? Ponieważ miałem e, trzydniowy city break w Londynie. Kiedy mecz z Rangersami się skończył, to ja dosłownie cztery godziny później musiałem wstawać na lot. I myślałem początkowo, że zaraz po tym meczu siądę i nagram krótki film, żeby wam go wrzucić, ale słuchajcie, to by było bez sensu. Podczas kiedy ten mecz trwał, ja się w zasadzie pakowałem, ogarniałem, dopinałem jeszcze kilka kwestii, więc raz, że ja ten mecz oglądałem jednym okiem, nie byłbym w stanie go jakoś fajnie wam skomentować, zobrazować i przedstawić moich refleksji, a po drugie po prostu no nie miałem czasu nawet, żeby jednak nagrać, wrzucić i tak dalej, to też troszeczkę czasu zajmuje, więc ja tego snu, z którego i tak miałem bardzo mało przed lotem, miałbym jeszcze mniej, więc po prostu i wy byście stracili, bo, bo dostalibyście sobie materiał i ja bym stracił, bo po prostu no, dostarczyłbym zły materiał, a też bym się koniec końców nie wyspał. Jeżeli chodzi o mecz z Fulham, to też powiem szczerze, nie obejrzałem go jakoś tak bardzo skrupulatnie na mega skupieniu, ponieważ oglądałem go na mega zmęczeniu, kiedy wylądowałem o północy w Krakowie z powrotem z Londynu. W zasadzie to powiem Wam szczerze, nawet na ostatnie pięć minut to ja już zasnąłem i doglądałem ostatnie pięć minut dopiero rano w poniedziałek. W poniedziałek nadrabianie całego weekendu i nagrywanie pogadanki z Adamem, a do tego jeszcze nie wiem, czy słychać, czy też nie, ale się dość, może nie solidnie, ale jednak lekko mm, przeziębiłem i najbardziej na, na gardle mi coś siedzi, więc, yy, więc taki jest stan rzeczy, ale stwierdziłem, wlatuję dzisiaj, yy, bez względu na to, czy gardło mi pozwoli nagrać, czy też nie. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o te dwa mecze, jeżeli miałbym jakoś je krótko przedstawić yy, pod względem moich przemyśleń, to w zasadzie ja już je przedstawiłem na piłkarzykach, ale może nie wszyscy oglądali pogadankę w tym zakresie, jeżeli chodzi o mecz United, więc ja powiem tak. Mecze kamieniami ciosane będą miały miejsce do końca tego sezonu. Możliwe, że ten transfer Dorgu troszeczkę nam ten obraz stanu, ten stan rzeczy zmieni i te mecze będą troszeczkę ładniejsze pod względem ofensywnym, ale podchodziłbym do tego jednak ostrożniej. Musimy się według mnie pogodzić, że te mecze raczej będą polegały na takim przepychaniu ich kolanem, na raczej stabilności z tyłu i próbowaniu, szarpaniu z przodu. Po prostu uważam, że ten skład aktualnie nie jest kompletny pod względem tego, co Ruben by chciał grać z przodu, jak tworzyć ataki i tak dalej, i tak dalej. Ja w, tym, w tych meczach nie spodziewałem się jakoś wiele. Z Rangersami mogło to wyglądać trochę lepiej pod względem skuteczności. Oczywiście United musiał dostarczyć powodów do tego, żeby sądzić, że jednak będzie remis, ale koniec końców fajnie się tam <clears throat> Bruno odnalazł i strzelił na dwa do jednego. Jeżeli chodzi o mecz z Fulham, no to tak jak powiedziałem, słuchajcie, po prostu docenimy sobie trzy punkty. Dopiszmy je też ostatecznie w tabeli i lećmy dalej. Nie ma co się skupiać na tym, jak to wyglądało. Można oczywiście się skupić na jednej osobie, jaką jest Rasmus Højlund. Mówiłem też podczas pogadanki na piłkarzykach, że po prostu ten piłkarz ostatnio wygląda absolutnie tragicznie. Ja widziałem, jak grała Wiktor Gyökeres w Sportingu w systemie Rubena. Obserwowałem sobie tam te kilka ostatnich spotkań Rubena w Sportingu i myślę, kurde, no raczej Rasmus sobie powinien poradzić w takiej roli, wiecie, przyjmującego na klatę piłkę gościa, który się zastawia, rozprowadza ataki, napędza je, jest takim, no, jakby powiedzieć, po części też odgrywającym. Ale słuchajcie, no zobaczcie sobie na każde możliwe zagranie do Rasmusa, kiedy ten no jest tyłem do bramki przeciwnika, ma piłkę przyjąć i coś z nią zrobić. To jest za każdym razem strata. I na tym polu już nie ma jak w zasadzie tworzyć jakichkolwiek akcji, skoro ten, od którego te akcje mają się zaczynać i kończyć, no nie potrafi ich zacząć. Na tym polu yy, stety, niestety Zirkzee wygląda dużo lepiej, jeżeli chodzi o tę grę tyłem do bramki, zastawianie się, przyjmowanie i po prostu rozpoczynanie ataków. Tyle i tylko tyle. I tyle w zasadzie, moi drodzy, też jeżeli chodzi o te dwa mecze. Nie będzie też ocen, bo nie jestem w stanie e, podzielić się jakimiś dłuższymi obserwacjami przy okazji też argumentacji danych ocen. Więc możemy lecieć dalej. Mamy podwójne here we go. Ayden Heaven, który przychodzi z Arsenalu. I teraz tak, zapytałem Adama o, o, o niego, co mi powie. No i powiedział, że tak, że płakać nikt w Arsenalu raczej po nim nie będzie, że to jest gość, którego Rasmus Højlund przestawił podczas tournée, kiedy to właśnie Rasmus strzelał bramkę z Arsenalem w tamtym meczu. Tak więc to też nie wiem, czy coś sugeruje, coś mówi, ale jednak skoro Rasmus kogoś przepchał podczas tournée, no to można podejrzewać, że ten ktoś musi się fizycznie ogarnąć. I wiadomo też, że tournée o niczym nie świadczy.
ale powiedzmy, że jakąś wizytówkę na ten moment tego gościa mamy. Jakieś klipy ja sobie pooglądałem z jego podaniami. Wiadomo, że w takich klipach zawsze każdy wygląda dobrze, ale raczej ten obrońca się nam prezentuje jako ktoś, kto piłką fajnie potrafi operować. Powiedzmy, że coś na poziomie Lisandro i właśnie podobno ma być ten gość sprowadzony jako e, nie ktoś do drużyn młodzieżowych, tylko ktoś, kto ma potencjalnie nawet chyba w tym sezonie zagrażać Lisandro, jeżeli chodzi o jego obecność na tym e, półlewym, środkowym e, obrońcy. No, no tak, no tak, dobrze powiedziałem. Więc i ja się nie spodziewam, żeby on miał wygryźć Lisandro, pomimo tego, że warunki fizyczne ma lepsze, bo ma podobno prawie metr dziewięćdziesiąt ten chłopak, ale jednak osiemnastolatek wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę będzie musiał się otrzaskać na treningach, zanim wejdzie tutaj do pierwszej drużyny. Nawet nie spodziewałbym się go, go szybko na ławce rezerwowych, ale kto wie, bo podobno Ruben sobie dobrze radzi z młodzieżą. Lecąc dalej, Dorgu. Ja troszeczkę już o nim powiedziałem. Ostatecznie dosłownie przed chwilą słyszeliśmy Here We Go, więc stwierdziłem, nagrywam odcinek, bo myślałem, że rano jutro coś wrzucę, ale jednak dobra, trzeba lecieć, nie było mnie, należy wam się ten odcinek za to, jak bardzo miło mnie przywitaliście po powrocie. Moi drodzy, Lecce oczekiwało czterdzieści milionów euro, ostatecznie dostanie za Dorgu trzydzieści podstawy plus pięć milionów w bonusach, więc troszeczkę udało się tę kwotę zbić. Nadal jest to jednak ryzyko. Ryzyko, które po części no, uważałem, nadal uważam, że United musi podjąć, bo tak jak powiedziałem, ta pozycja lewego wahadłowego jest aktualnie w United najgorzej obsadzona. Najgorzej. I ktoś powie, ale po co żeśmy szli po tego Dorgu za taką kwotę, skoro za połowę tego, ponad połowę, mogliśmy mieć Carrerasa, którego sprzedaliśmy do Benfiki. Prawda? Mogliśmy go mieć za taką, a nie inną kwotę, dużo niższą, aczkolwiek e, no można było poczytać sobie i też w zasadzie zaobserwować gołym okiem, że chyba ten Carreras nie do końca wpisuje się w ten profil po prostu e, gracza, którego Ruben Amorim chce w swoim składzie, a ponadto też dużo się aktualnie mówi o tym, czym się Ineos wzoruje, kieruje przy okazji sprowadzania piłkarzy do United, szczególnie tych młodszych. I tutaj aspekty atletyczne, fizyczne mają spore, ale to spore znaczenie. Nie wiem, czy Carreras <clears throat> po prostu te wymagania spełniał. A Dorgu takim piłkarzem już jest. Jeżeli chodzi o fizyczność, to tutaj naprawdę no raczej nie można mu niczego odjąć, a do tego jeszcze potencjał pod względem nadal spory jest. Można się zastanawiać oczywiście, czy za tę kwotę kogoś na już United nie mogło ściągnąć. Bo jakby nie patrzeć, ja wiem, że potencjał w tym zawodniku jest. Cytowałem wam zresztą chyba w jednym z odcinków ostatnich słowa Janka Rusinka, który go obserwował w Lecce i powiedział, że Jest mega potencjał, tylko musi ruszyć z Lecce. No i ruszył z Lecce do United. Zobaczymy, czy ten potencjał zobaczymy my w Manchesterze United. Był rzucany po pozycjach różnych w samym Lecce, bo grał i na lewym obrońcy, na lewym wahadle, na prawym skrzydle, w sensie takim prawym napastniku, jak i też na lewym napastniku, więc jest wszędobylski, mówiłem wam o tym, ale ja bym w ogóle na to nie patrzył. On ma grać tylko i wyłącznie na tym lewym wahadle w Manchester United. Wątpię, że go zobaczymy na innych pozycjach, bo ta jest kluczowa. To, to prawe wahadło w Manchesterze jeszcze jakoś jest obsadzone pod względem tego Dalota. Ja wiem, mówiłem też o tym, zdaję sobie sprawę z tego, jakie ułomności ma Diogo Dalot, ale jednak koniec końców on jakieś minimum na, tej, na tym prawym wahadle jest w stanie zagwarantować. I w momencie, kiedy mamy lewonożnego wahadłowego na lewej stronie i prawonożnego wahadłowego na prawej stronie, mam nadzieję, mam nadzieję teraz, że nie powiedziałem lewonożnego na prawej stronie, bo miałem na myśli lewą stronę. Co? Mam nadzieję, że nie powiedziałem lewonożnego na prawej stronie, bo chodzi mi o lewą, ale słuchajcie, jednak to przeziębienie troszeczkę daje w kość, źle mi się mówi i źle mi się myśli. Niektórzy powiedzą, że ja w ogóle nie myślę. Jestem w stanie też z takimi ludźmi zgodzić pod pewnymi względami. W każdym razie, czy United musiał iść po dwudziestolatka za taką inną kwotę? No, nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Wiem, że musieliśmy ryzykować, wiem, że musieliśmy iść po tego lewego wahadłowego, kluczowa pozycja według mnie do wzmocnienia w tym oknie. Tylko teraz pytanie do tego pionu scoutingowego. Czy naprawdę nie było jakiegoś, powiedzmy, jakiegoś dwudziestoczterolatka, który w Ligue jeden na takim lewym wahadle śmigał i byłby do wyciągnięcia nawet za tę samą kwotę, ale byłby w stanie nam dać teraz już gwarancję, że pewna jakość występów w Manchesterze na tej pozycji byłaby po prostu zapewniona. Bo przy Dorgu oczywiście znaki zapytania są. One wynikają z wielu aspektów. Ten aspekt, że grał w Lecce, czyli w, drużynach, w drużynie, która aktualnie jest w strefie spadkowej um, Serie A, że był rzucany po, e, po pozycjach, że jest młody i tak dalej, i tak dalej. Ja jednak powiem Wam szczerze, że Ineos oczywiście święty nie jest, ale uważam, że raczej na te letnie transfery, których dokonali, można na nie spojrzeć raczej optymistycznie. Bo tak, zobaczcie. Wydaje mi się przynajmniej, że one są zrobione z większą, nie wiem, dozą pomyślunku głowy, analizy. Bo jakby nie patrzeć, to tak. Mazraoui Na pozycję wahadłowego się według mnie nie nadaje, ale ogólnie transfer jakościowy. Mam nadzieję, że będzie on po prostu kimś, kogo będzie można obstawiać na pozycji prawego środkowego obrońcy. Pod tym względem, jak na, według mnie, Mazraoui się będzie sprawdzał. De Ligt, no transfer póki co raczej na plus. Nie ma jakichś fajerwerków, ale nie ma też tragedii. Jest ok, nie słyszę nic, jakoby to miały być pieniądze wydane w błoto. Ugarte, tutaj były znaki zapytania, dopóki był Erik ten Hag, ale aktualnie Ugarte wydaje się transferem absolutnie w dziesiątkę, jeżeli chodzi o to, co chce grać Amorim i jest to też jego były i również aktualny żołnierz. Ja wiem, że aktualna forma w ostatnich trzech meczach Ugarte nie była najlepsza, ale ogólnie to, to jest to jeden z lepszych zawodników tej ery Rubena aktualnie do tego momentu. Zirkzee? No i tu jest największy znak zapytania. <clears throat> Bo on dodaje oczywiście więcej powodów do zadowolenia niż według mnie Rasmus aktualnie, ale też nie wiemy, czy on wpasuje się w ten system. Ja uważam, że Zirkzee jest absolutnie naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem. Niekoniecznie wypali on u nas. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Sam zawodnik raczej daje pozytywne aspekty, jakoby jednak chciał się tutaj fanom zaprezentować z dobrej strony i walczyć o uznanie. Um, nie pokusił się o potencjalne wypożyczenie do Włoch lub też transfer, więc wierzymy. No i wiecie, więc jak teraz tak patrzymy na te transfery letnie Ineosu, no to czy jest jakiś flop taki, wiecie, jednoznaczny, jednoznaczny flop? Według mnie nie. Więc dlatego też jestem w stanie zawierzyć i zaufać pod względem transferu Dorgu. Ale oczywiście życie nas oceni. Ja rozumiem tych, którzy wątpliwości mają. Rozumiem tych, którzy po prostu w ogóle nie wierzą. Rozumiem. Ja rozumiem jak najbardziej. Bo ten klub dostarczył wielu powodów, żeby po prostu mieć sceptyczne podejście do tego ruchu Dorgu. I to tyle chyba, słuchajcie, ode mnie na dzisiaj. Chciałbym jeszcze jakoś pociągnąć jakieś wątki, ale ani głos mi nie pozwala, ani forma <coughs> mentalna przy okazji tego przeziębienia też nie pozwala. To więc chyba na tym poprzestanę. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tych ruchów, tych meczów i widzimy się przy okazji następnego odcinka. Postaram się, a w ogóle ja sprawdzę, czy kiedy jest ta Liga Europy następny mecz, bo Liga Mistrzów na pewno teraz w środę jest, ale pytanie, jak jest z Ligą e, Europy. Jest Liga Europy. I to też są, to też jest ostatni mecz. Gramy ze Steauą Bukareszt. Mamy raczej pewne miejsce w pierwszej ósemce. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żebyśmy sobie nie poradzili i nie wyszli z pierwszej ósemki. Dobrze, dziękuję Wam za obecność. Dajcie znać, co myślicie.
Stary będzie z mlekiem wkrótce znowu. Możliwe, że z F M-em. Albo po prostu reakcja na mecz ze Stiełą, a potem już wlecimy w weekend z F M-em. Cały czas się zastanawiam, kogo wziąć. Nadal możecie pisać sugestie. Powiem Wam szczerze, że po tym weekendzie, jaki miałem w Londynie, mega mi się podoba otoczenie Fulham i atmosfera, jaka jest wokół tego stadionu. Tam mnie nawet troszeczkę ciśnie, żeby takie Fulham poprowadzić w, w Premier League. To by było też ciekawe, ale nadal mnie kusi jednak ta kariera Liverpoolem, wiecie, jak najbardziej ich stoczyć, a potem objąć jakiś klub, który akurat będzie wolny. Dajcie znać. Dzięki za obecność. Widzimy się następnym razem. Pa, cześć.